Powiat od kilku lat stara się zmniejszyć swoje zadłużenie. Pocieszającą wiadomością jest fakt, że udało się zejść z groźnego poziomu sześćdziesięciu procent.
Dzisiaj um, mamy zadłużenie pięćdziesiąt sześć przecinek cztery procent, a zaczynaliśmy z ponad sześćdziesięcioprocentowym zadłużeniem. Jest to dobry początek i do sprawozdania nie było żadnych uwag. Przyjęta została bez, bez uwag i Regionalna Izba Obrachunkowa również pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie.
W ramach programu postępowania naprawczego powiat sprzedaje wycenione nieruchomości. W ostatnim czasie sprzedano za kwotę pięciuset piętnastu tysięcy złotych budynek Powiatowego Inspektoratu Budowlanego. Inspektorat będzie teraz przyjmował interesantów przy Wydziale Geodezji Starostwa Powiatowego w Kościerzynie. Środki ze sprzedaży mienia będą przeznaczane na wykup obligacji.
Na dzień dzisiejszy widzę, że problemem dla nas będzie Wydział Komunikacji, ponieważ jest on pod pieczą konserwatora zabytków. Będziemy w tej kwestii tutaj rozmawiali z burmistrzem miasta.
Powiat obniżył również wartość sprzedaży budynku wysokiej i niskiej części internatu przy Powiatowym Zespole Szkół numer trzy, która wynosi półtora miliona złotych. Zadłużenie powiatu wynosi obecnie trzydzieści dziewięć milionów złotych.